Cześć, z tej strony Max i witam Was w kolejnym odcinku otwierania paczek z kartami sportowymi. Na dzisiaj przygotowałem taką paczkę Haunted Hoops, czyli nawiedzone obręcze. Jest to chyba ostatni licencjonowany produkt Panini yy, traktujący o N B A. No i w tej paczce mamy sto dwadzieścia kart, czterdzieści paczek po trzy karty. Nie będę Was ukrywał, że próbowałem już wcześniej to nagrywać, dlatego niestety te opakowanie <laughs> będzie już otwarte. No, poleciała mi po prostu kamera, a bardzo chciałem to nagrać. Więc no, otworzyłem tylko dwie paczki i trafiłem Jarretta Allena, Terence'a Shannona Juniora, e, Rashada Fleminga, Darona Holmesa. No i z takich fajniejszych to właśnie trafiłem Kelly'ego Olynyka i Lukę Doncicia. No niestety jakoś tak dzisiaj nie mam szczęścia, więc postanowiłem, że po prostu będę kontynuował. Niestety jakoś się nie nagrało też przy okazji i no dobra, nie będę się już tłumaczył. Kontynuujemy nasze otwieranie. Myślę, że jest to fajny produkt właśnie, jeśli chcemy troszkę sobie z rodzinką pootwierać, z jakimiś dzie- dziećmi czy znajomymi. Mamy teraz Brandona Podziemskiego, tak jak mówiłem, trzy karty. Szukamy też jakichś numerowanych, nie ma tutaj żadnych autografów niestety. Ale najniższy numer to chyba jest do trzydziestu dziewięciu, z tego co pamiętam. Jordan Clarkson. Jest tutaj sercik. I Jordan Poole. Miejmy nadzieję, że już mi nic się nie przydarzy, bo no troszkę się <laughs> zdenerwowałem, nie ukrywam. Jeśli wam się będą podobały takie odcinki z, z otwierania jakichś takich różnych produktów, bo naprawdę staram się znaleźć różne, to dajcie jakiegoś lajka, suba, może jakieś komentarze. Myślę, że też akurat nadchodzi Halloween, więc fajny taki produkcik do otwierania. Kyrie Irving, Giannis, zielony, fajnie. Tribute Giannisa. Fajnie, wszystko związane z Giannisem moim zdaniem jest fajne, więc Keldon Johnson jeszcze tutaj sobie troszkę uporządkuję te inserciki. Ten Giannis na razie fajnie wygląda. No, troszkę potrwa ten odcinek, bo jest sto dwadzieścia kart. A, niestety dobrze jest zapakowane wszystko. Albo ja nieudolnie też otwieram.
Widzę, że znowu Luka Doncic, tam przypadkiem sobie zaspoilerowałem. Bobby Klintman. Adama Bona. Taki właśnie trick or treat chyba. Czy coś w ten deseń? Nie. Ale damy sobie i Luka Doncic, ale normalny. Piszcie też, jak macie jakieś propozycje, co mam otwierać, bo naprawdę się staram. Znowu coś z Lakersów mamy. Żeby ten content był właśnie taki różny. Austin Reaves, Jalen Williams, D'Angelo Russell. Dobra, tego Williamsa przesuniemy tutaj. Fajnie się w miarę tak szybko otwiera, bo jednak trzy karty, no to nie jest to jakiś wielki pakiet. Nicolas Claxton, Jordan Poole, Trayce Jackson Davis. Produkt chyba, o ile pamiętam, sto czterdzieści złotych mnie kosztował. Stwierdziłem, że taka ciekawa odmiana, no bo nie zdarza się to często, żeby jakieś takie halloweenowe wychodziły edycje. Kel'el Ware z Miami, Peyton Watson, Damian Lillard. Będę właśnie testował teraz też. Jest, jest to, będę testował, czy będzie oglądana koszykówka u mnie, bo wiem, że w Stanach jest bardzo popularna. W Polsce też, ale czy otwieranie takich kart będzie popularne, nie wiem. Nick Smith junior, Myles Turner, Trey Murphy. Także powiem wam, że od samego początku już mam jakieś przeboje. Niestety nagrywam tylko przy pomocy telefonu, nie mam żadnych programów, więc stwierdziłem, że po prostu uczciwie powiem, że miałem wypadek. Kristaps Porzingis, Tyler Herro, lubię go. I Al Horford. Matko Boska. Nie wiem, ile już otworzyliśmy. Victor Wembanyama, Oso Ighodaro. W poprzednim odcinku trafiłem jego limitkę. I Yves Missi, też rookie. W ogóle bardzo mi się podoba design tych paczek. Takie malutkie, ale całkiem przyjazne.
Dobrze, że zrobili takie właśnie nacięcie na paczkach. Jest to trochę, można powiedzieć, idiotoodporne. Jusuf Nurkic, Cody Williams i Cody Williams. <laughs> Okej. Tylko dwie inne wersje. No dobra. Śmieszne. Zostało nam troszkę jeszcze. Nie będzie to jakiś pewnie wybitny filmik pod względem trafialności. No bo co, maksymalnie jakąś limitkę chyba tu możemy trafić rzadszą. Autografów nie, koszulek nie. Więc spektakularnych trafów tutaj się nie spodziewam, bardziej takie dla fanu. Nikola Vucevic, Cade Cunningham, taki jakiś slime właśnie. I Alex Caruso. Piszcie też w komentarzach, czy obchodzicie może Halloween w jakiś taki albo w inny sposób. Czy jakieś horrory, czy jesteście fanami. Ja tak nie za bardzo. Czasami tylko jak jakieś dzieci przychodzą pod dom, to daję im cukiereczki. LeBron, proszę bardzo. Co to jest? Nie jest opisane, ale jakiś taki insercik. Ale ładny nawet. Scottie Pippen. Kolejna paczucha. O, trochę jest spoiler już z tyłu, nie wiem, czy widzieliście. Buddy Hield, Kevin Huerter i Stephon Castle, ale taki, bym powiedział, normalny w sumie. Też tribute. No dobra, fajnie. Rookie of the Year, o ile pamiętam. Niektóre paczki właśnie tak łatwiej schodzą, a niektóre tak bardziej są oporne. Rudy Gobert, Jabari Smith Junior, Zion Williamson. Już na moim kanale już pojawiły się pierwsze takie otwieranie z kart koszykarskich z Toppsa. Pierwszy licencjonowany produkt Toppsa z N B A od chyba dziesięciu lat, bo zawsze zazwyczaj było Panini. Panini straciło licencję, no i teraz Topps. I nawet tam coś fajnego trafiliśmy. Na pewno będą też w przyszłości jeszcze jeden taki odcinek, bo już do mnie paczki jadą, więc zobaczymy, może coś fajnego. Wendell Carter junior, Tyler Herro, już go mieliśmy. I Andre Jackson.
Zobaczymy, czy się przyjmie. Ja lubię otwierać, więc i tak będę. Dillon Jones, Zion, już go mieliśmy, z tego co pamiętam, i Mark, o Jezus, Mark Williams. Troszkę poprawiłem oświetlenie, mam nadzieję. Franz Wagner, Onyeka Okongwu, Eric Gordon. Jak myślicie, fajny taki motyw z tymi kartami Halloween? Myślę, że fajny na pewno dodaje klimatu troszkę. Derrick White, Steve Smith już go mieliśmy. I Jordan Clarkson też jakiś takim innym. Chyba? Czy to normalny? Nie, normalny jest. Zmyliło mnie ten kolor żółty, ale zapomniałem, że Utah ma właśnie takie barwy. No cóż, co ja poradzę. Ba- Baylor Scheierman, Rob Dillingham, Max Christie. Kolejna paczucha. Dorian Finney-Smith. Keldon Johnson, też jeden z moich ulubionych koszykarzy właśnie. Nie jest tu nigdzie właśnie opisane. Darius Garland, jaka to jest wersja za bardzo? Było właśnie na pakowaniu. Zobaczcie jeszcze sobie, bo to wcześniej już pokazywałem. Slime, Holo, Trick or Treat, Holo Sky, Hoops Tribute. Aha, Orange, Slime, Holo, Webs. I numerowane jest tylko Trick or Treat. No dobra. Wcześniej właśnie już to pokazywałem, no ale miałem, że tak powiem, niespodziankę, którą sam sobie zgotowałem, więc nie mogę mieć do nikogo pretensji. Może to już sobie przesunę tutaj. Zach LaVine, Dennis Schroeder, Harrison Barnes. Mogłyby trochę te paczuszki tak łatwiej się otwierać. O, słychać właśnie psa sąsiadów. Jeremy Sochan będzie do mojej kolekcji, bo zbieram wszystko, co związane z Jeremiaszkiem. Christian Braun i Jay Wells, chyba właśnie tej wersji Tribute, tylko białej. Fajnie. Następny do kolekcji. Jeszcze sobie raz zerknę. Tribute Orange Slime Holo Webs. Base Tribute, tak, to jest Base Tribute niestety. Nic takiego zwyczajnego.
O, tutaj coś już się pojawiło. Nie. Ale fajny Ja Morant, taki bardzo dynamiczny bym powiedział. Fajne zdjęcie. Amen Thompson i Bam Adebayo. Co my tu mamy następne? O, Shai. Bardzo dobrze. Szkoda, że nie numerowany Shai, bo zawsze warto go mieć w swojej kolekcji. Bardzo fajny koszykarz w ogóle. DeAndre Hunter. Ausar Thompson. Że jeszcze raz was przepraszam, że nie otworzyliście od początku ze mną tej paczki. Niestety, no chciałem być uczciwy, już nie kombinować, ale tu jest brzydko uszkodzona. O cholera, ta karta. Zobaczcie. Praktycznie, no. Można powiedzieć, że do bani już ta karta, do niczego się nie nadaje. Jeszcze następna jest fajna, a ta pierwsza jakoś tak. Jay Wells i to jest też tribute, ale ten taki troszkę rzadszy. To też jest tak dziwne. No dobra, nieważne. A Adem Bona, raczej one i tak nie są jakoś tak wyjątkowo w kosmicznych cenach, a ja na razie nie sprzedaję, więc na razie kolekcjonuję. Chciałbym uzbierać jakąś fajną w miarę kolekcję. Klay Thompson, Tyler Kolek. No tu już taki fajny insercik. Dobra. Jonas Valanciunas. Chodźcie tu. Niektóre te paczki, kurczę, niby są... Mają te nacięcie, ale tak się ciężko otwierają. Ale może to dobrze, chociaż są hermetycznie zapakowane. K J Simpson. O, mam jego w ogóle autograf K J Simpsona. Autograf z kawałkiem koszulki własnej kolekcji. I L Mitchell. I, I J Mitchell. Miles Bridges. Dobra, pozbędę się troszkę tych podstawowych. Dobra, zostało chyba z dziesięć, może mniej. Zobaczymy.
Ciekawe, czy uda się jakiś numerowany trafić. Corey Kispert, Deni Avdija z Portland i Oso Igaro znowu. Nie wiem właśnie, czy to już po, po ponownym nagrywaniu go trafiłem, już mi się myli. W każdym razie już go trafiłem. Dalton Knecht, Max Christie, Jeremiah Fears. To jest bardziej właśnie taki odcinek, żeby troszkę sobie wychillować. Tre Jones, Andre Jackson junior, Anthony Black. Tutaj niestety mi się zrobił malutki chaos. Dobra. Co następne? Dajcie coś fajnego numerowanego. Zawsze lubię te numerki, bo to jednak świadczy o tym, że coś fajnego mamy. Dejounte Murray, Brice Sensabaugh, matko, Cason Wallace. Kolejna paczucha. Russell Westbrook. Fajna, dyna-, fajna dynamiczna karta. Malaki Branham. To takie slime też chyba wersja. Andre Drummond. Piszcie też, czy wolicie bardziej krótkie odcinki, czy takie dłuższe może. Bo też właśnie robię testy teraz. Co się bardziej sprawdzi. LaMelo Ball, Ivica Zubac, Lonzo Ball. Pewno nie podbiję ten odcinek wyświetleniami, no bo to jednak nie jest żadna taka paczucha, w której można trafić, nie wiem, jakieś Coopera Flagga czy coś takiego, nie? To co teraz jest modne. Naz Reid, Luka Doncic, fajnie. Każda karta Luki cieszy. Tribute, ale w Trick or Treat takiej o, pomarańczowej. I Luka Doncic, śmieszny. Kolejny raz mi się trafiają dwie karty pod rząd tego samego zawodnika. Dobra, no nie będę narzekał, bo Luka to Luka jednak. I to w sumie, no, no tak, bo to też jest tribute. Tylko ta pomarańczowa jest rzadsza.
No to fajnie, dwie karty Luki w sumie. Nie będę narzekał. Polowałem właśnie na autograf kiedyś, ale ciężko mi załapać się. Reed Sheppard, też w wersji Tribute, Draymond Green i Kobe Bufkin. Zostały ostatnie trzy paczki, więc już końcóweczka. Mam nadzieję, że dotrwacie do końca tego odcinka. Ja Morant w wersji Tribute, Harrison Barnes i Isaiah Joe. Dobra, dwie paczuszki. Bobby Portis, Ben Simmons i Kyle Filipowski. No i co? Ostatnia paczucha. Jeśli wytrwaliście, to dziękuję Wam bardzo za oglądanie w takim razie. Mam nadzieję, że w przyszłości uda mi się więcej takich ciekawszych odcinków stworzyć, że będziecie je oglądać. No i co? Ostatnia paczucha. Donovan Mitchell, Tristan da Silva i A J Mitchell. Co, no troszkę tych kart mamy. Chyba nic takiego wybitnego, o ile się orientuję. Bo Trick or Treat Holo Sky. No nie mamy tu holo raczej. Są numerowane. Base Tributes, Hoops Tribute, Orange Slime Holo. Nic takiego chyba specjalnego nie trafiliśmy. Dobra. Podsumowanko tych ważniejszych kart. Tristan da Silva, Ben Simmons, Harrison Barnes, Ja Morant w wersji Tribute, Draymond Green, Reed Sheppard, Luka Doncic w wersji Tribute, Luka Doncic w wersji Orange Tribute, Ivica Zubac, Brice Sensabaugh, Andrew Jackson, Max Christie, Deni Avdija, A J Mitchell, Tyler Kolek. To może być jakaś holo, bo taka jest troszkę... Dobra, nieważne. Jay Wells, DeAndre Hunter, Shai, wersji Tribute, Amen Thompson, Jay Wells, Tristan Brown, Dennis Schroeder, Keldon Johnson, Rob Dillingham, Yves Missi, Onyeka Okongwu, Zion Williamson, Tyler Herro, Jabari Smith, Stephon Castle, Kevin Huerter, LeBron, Cade Cunningham, Cody Williams, Izo Ogodaro, Ighodaro, Tyler Herro, Myles Turner, Peyton Watson, Jordan Poole, Jalen Williams, Adem Bona, Jarrett Allen, Luka i Giannis. Jeszcze tego Giannisa sobie zobaczymy. Jordan Clarkson i Giannis w wersji Tribute, ale w tej green ciągle się posiłkuję, bo niestety nie pamiętam. Hops Tribute Slime, o ile się nie mylę. No to fajna karta. Wszystko z Giannisem cieszy. Dobra, dziękuję Wam, jeśli wytrwaliście. Zostawcie łapkę w górę, piszcie jakieś komentarze, co powinienem otwierać. Jak się podobało, jak się w ogóle moje filmy podobają, to zostawcie suba. Zawsze troszkę to motywuje do dalszej pracy, do dalszych materiałów. Dziękuję za uwagę. Do następnego. Trzymajcie się. Cześć.